Lupisiu, tak! No ładne, takie cudne piesio, tak! Lecimy na spacerek! Jak na takiego młodziaka, to Lupito jest bardzo wyważonym psem. Oczywiście, że jest wesoły, że ma energię, cieszy się czasem z głupot, <laughs> czasem się mierzy z psami, tak, ale generalnie no to wszystko w normie, słuchajcie, także bardzo polecamy tego kandydata na dom. Jest bardzo fajny pies, taki mądry. Tak, ty jesteś taki właśnie. A gdzie mi tutaj poleciałeś? No, gdzie ja teraz będę za tobą łazić? Chodź. O Jezu, jaki ty jesteś fajny. Jakim ty jesteś fajnym, wesołym takim psiakiem, tak. Oj, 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 no spójrzcie na niego. Spójrzcie na ten nos.